Witam was w kolejnym rzetelnym teście na moim kanale, a dzisiaj sobie sprawdzimy, czy ludzie na innych kontynentach faktycznie są spoceni. I w sumie głównie chodzi mi o to, że chciałbym sprawdzić, jak się gra na wysokim pingu, dlatego zagramy sobie gierkę na Oceanii i na Ameryce Północnej Zachód, żeby sprawdzić, jak tam się gra, a przy okazji posprawdzamy sobie statystyki osób, które zabijemy, bądź tych, które nas zabiją. Jeżeli chcecie kolejny odcinek z tej serii, na którym będziemy sprawdzać statystyki osób z innych kontynentów niż te, które dzisiaj sprawdzimy, to zostawcie dziesięć tysięcy łapek w górę, no i subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Jedna subskrypcja to jeden ping mniej dla mnie w dzisiejszym odcinku, a my na początku przenosimy się do Ameryki Północnej. Myślę, że większość z was wie, ale też część z was nie ma tej świadomości, co to w ogóle jest ping. W sensie, wiecie, im mniej pingu, tym lepiej, to każdy wie. Od czego zależy ten ping i po co on jest? Ping to jest opóźnienie. Im większy jest ping, tym mamy większe opóźnienie. I w przypadku, gdy ten ping już wynosi powyżej, nie wiem, stu na przykład, sto milisekund wydaje się pozornie... Czekajcie. Okej. Mamy pierwszą osobę, która grała mechem. Sprawdźmy jego staty. No spocony to on na pewno nie był. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, zostaw mnie. Zabiłem go! Zabiłem go, jak ja chyba od dzisiaj gram na amerykańskich serwerach. Lepiej niż poprzednik. Tak więc wracając do tematu. Im większe jest opóźnienie, tym później się dzieją rzeczy na serwerze. To znaczy, że gdy uderzę tym kilofem, to to się dzieje po, w tym przypadku po stu sześćdziesięciu sześciu milisekundach. Wydaje się mało, pozornie. Wiesz, człowiek sobie myśli, e, sto sześćdziesiąt milisekund, co to jest? Ale de facto w praktyce wychodzi to dużo dłużej. Na przykład, na przykład zobaczcie, ja w tym momencie wyciągam macy i te macy dosłownie tak po chwilce się otwierają. Mam nadzieję, że mniej więcej to wytłumaczyłem i mamy już dwa fragi na Ameryce Północnej, w której teraz swoją drogą jestem, bo aktualnie jestem w Nowym Jorku. Możecie wpaść na mojego Instagrama, bo tam jest sporo relacji z tego miejsca, także myślę, że warto wejść i zobaczyć. Nowego Jorku się nie zwiedza i nie ogląda na co dzień. Jezus, jestem bogiem tej gry. O nie, zatańczył mnie. I zatańczył sam siebie? Nie, dobra, okej. Mnie zabił. Deceptor. Ale ma to jakąś dziwną czcionką napisane i nie wiem, czy mi się uda to przepisać. Z racji, że wyjechałem na wakacje i nie mam jak robić regularnych giveaway, mam dla was coś niesamowitego. Do wygrania jest nowiutka konsola Xbox, którą możesz albo używać, albo sobie sprzedać i zgarnąć gruby cash. Wystarczy, że będziesz wspierać mnie w sklepie z kodem Jaworski przez trzy sy, zostawisz subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszesz w komentarzu nick, z którym wspierasz mnie w Fortnite. Wyniki będą dziewiętnastego września na pierwszym streamie, jaki zrobię po powrocie. Dziękuję, że mnie wspieracie w tym okresie. Kocham was! Po cichutku, powolutku. Dojdziemy do skutku. Aaaa!
Nope.
O, to fajnie. To fajnie! Dobra, jakoś się zbudowałem. Wow, czekaj, czekaj. Bo ja nie wiem, o co chodzi. Bo mi generalnie to wszystko troszkę mocno laguje.
Proszę mnie zostawić. Ja nie wiem, jakim cudem to wszystko się stawia w sumie, nie? I jakim cudem go zabiłem, też nie wiem. <laughs> Świetne są te serwery, kocham grać tutaj. Co? Było to ewidentnie jakiś smurf konto, ale mimo wszystko zabiłem totalnego kozaka, bo ma on K D cztery pięćdziesiąt sześć. Wiem, że to jest na czterdzieści meczy, ale nawet na czterdzieści meczy utrzymać K D cztery pięćdziesiąt sześć jest ciężko. Jestem bogiem grania na tych serwerach. Oni wszyscy mają granaty. A, to fajnie, że mi się postawiło. To, co chciałem, żeby mi się postawiło. Nie! No przecież miałem ścianę wyciągniętą, gdzie ta ściana zniknęła? Co? Plus tego taki, że nie zabił mnie chociaż totalny bambol. Okej. Anonimowy, dlaczegoż to? Wszedłem na powtórkę, zobaczyłem, K D sprawdziłem i się załamałem. Chyba najsłabiej w tym odcinku. O, kolejny anonimowy. Mamy gracza face, także powinno być dobrze. Jednak zostałem oszukany, to jest jakaś podróbka. Zanim ja włączę tą snajpę, to on mnie zdąży zabić. I tamten z drugiej strony... O, zabili tego tutaj. Biorę bandaże, biorę bandaże, biorę bandaże, biorę bandaże. Nie zdążę wziąć. Nie! Zabił mnie chociaż jakiś casualowy gracz. Cześć, kolego. <laughs> Łatwiutko. Nic dziwnego, że się kampił. Fajnie, że ja strzelam z opóźnieniem takim, że to jasny gwint. Nie, on ma pompę. Został totalnie wyjaśniony. Słabo, słabo. Co tam, kumplu? Jak tam pogoda w Stanach Zjednoczonych? Mam nadzieję, że dobrze. Tylko szkoda, że mi ping nie pozwala cię zabić. Za- zabiłem. Co tu się zadziało w tym momencie? Zabił cię chłop z K D zero siedemdziesiąt pięć. Co się stało, Jawor? Dobra. Wychodzimy z amerykańskich serwerów. Ale Ameryka to był pryszcz, bo na Oceanii, oprócz tego, że od czterech minut szukam serwerów, dzieje się coś takiego. I tutaj to opóźnienie jest bardzo, ale to bardzo mocno odczuwalne. Zabiłem go! Nie wiem jakim cudem, ale go zabiłem. Jego nick był My Name is Bot dwa. No ale szanujmy się, aż taki bot to to nie był. Uwaga. Panda Piotr! Czy to jest możliwe, żebym ja spotkał Polaka? Spotkałem Polaka na Oceanii. Albo ktoś nielegalnie sprzedaje polskie konta poza granicami naszego kraju. Jest też taka możliwość. Nie wiem, czy jest to typowy gracz z Oceanii, czy gra on tam na co dzień, ale tam był. A jego K D wynosi zero osiemdziesiąt siedem. Zobacz, jaki bambiczek.
Dobra, podjazd mu robimy od razu. Wow. Okej. Się gra naprawdę świetnie, powiem wam szczerze. Tym bardziej, że stawiam matsy nie wiem gdzie. I nie wiem, jakim cudem on mnie zabił. Twitchowiec. Wątpię, żeby to było Smurf konto, raczej świeży gracz. osiemnaście meczy, jeden trzydzieści trzy K D. Jak na początkującego gracza jest naprawdę dobrze. Oceaniczna lama! Tylko szkoda, że raczej nie będzie moja. Idę po oceaniczną lamę. Ja ją zbiorę, ja ją zbiorę. Będzie moja. Mamy to! Tylko szkoda, że mnie zgangbangowali z dwóch stron. Zginąłem od osoby, która ma rozegrane dwa mecze. I nawet jeszcze statystyki mu się nie załadowały z dzisiaj. Jest to totalnie świeży gracz. Jestem ciekaw, jak w tym rejonie świata sprawują się zombiaki. Czy są tak samo denerwujące jak u nas? Czemu nie wejdziesz drzwiami, kolego? Spokojnie, nie tak agresywnie. Jezu, weszły mi do domu. Nie, odejdźcie ode mnie, goście. Jest niedobrze. O, udało się. No taki przeciętniak. No normalne to to nie jest. Zostawicie mnie w spokoju. Wow, spokojnie. Kto mi tu rzuci, rzuca kotwicę? Dzięki za R P G. R P G na trzystu pingu. Świetna sprawa. Dobra, pierwsze co zrobię tym R P G-iem, to... Chciałem sobie postawić schody, ale jest za duży ping. O, to jest pierwsze co zrobię tym R P G-iem. Weź go traf. Dobra. Ale kolapsa dostał, by the way, chłop. <laughs> Dzięki, zombiaki. El Chapo. Pomogłyście mi. Jak my przyjaciele chyba. Widzicie, zombiaki na oceanie mi pomagają, nie to co na europejskich serwerach. Ci gracze na oceanie mają bardzo mało rozegranych gier w Fortnite. Tyle zauważyłem. Dobra, to jest chyba czas na ucieczkę. Zbudujemy boksa, zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Yy... Okej. Nie chciałem daszku tu postawić, ale jakoś wyszło. Ej, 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 halo, halo. Skąd ty do mnie? Czemu ty do mnie? Tak się bawimy? Ej, czemu ja miałem... Co? Ja miałem... Ja miałem impulsa w ręce, a strzelił R P G. Świetna gra, pozdrawiam serdecznie. zero sześćdziesiąt sześć K D, więc jakoś dobrze to tu nie jest.
Po tym krótkim, ale za to bardzo treściwym w K D odcinku możemy wywnioskować tyle, że na Oceanii na pewno gra dużo więcej słabych graczy i graczy, którzy dopiero rozpoczynają grę. Niejednokrotnie widziałem komentarze od was, gdzie pisaliście właśnie, że na przykład na Oceanii jak się zag-, zagra w nocy, to jest około trzydziestu graczy i tak dalej, i tak dalej, bo bardzo mało osób tam gra. A jak już ludzie grają, to tak zbytnio nie ogarniają. Jeżeli chodzi o Amerykę, to myślę, że poziom jest tam podobny jak w Europie. Ale mimo wszystko Oceania widać, że dość mocno odstaje skillem od reszty, a przynajmniej od Europy i od Ameryki Północno-Zachodniej, bo póki co te dwa kontynenty sprawdziliśmy. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli chcecie kolejny z tej serii, to tak jak mówiłem, dziesięć tysięcy łap w górę. Jeżeli nie grasz jeszcze w Fortnite'a, zarejestruj się z linku w opisie. Pamiętaj, aby wspierać swojego ulubionego twórcę w sklepie. Mój kod to Jaworski przez trzy. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!